Siema, tu KAMCIO nietoperz, zapraszam do kolejnego odcinka. A w odcinku poruszę temat mojej sytuacji zdrowotnej. Sytuacja zaczęła się od czerwca, końca czerwca. Czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień. Mamy połowę października. Sprawa dopiero się unormowała i wyjaśniła. Sprawa wyglądała tak, że będąc na działce w ciągu dnia dostałem wysokiej gorączki, co sprawiło, że wróciłem do domu. Myślałem, że to jest takie, wiecie, jednorazowe i nara, i będzie git, ale nie. Dostałem gorączki, wziąłem sobie tabletkę w domu po powrocie z działki. Wtedy miałem chyba 38 stopni. Tak. Wziąłem tabletkę, minęło mi po godzinie i wszystko było spoko. Przez 2 dni, 3 dni, tydzień. Po tygodniu wysokie gorączki. Znów gorączka jednorazowo, za każdym razem. Gorączka wyglądała tak, że było dreszcze, było mi zimno. Po czasie dopiero dostawałem gorączki, jak się okazało. Co było dziwne, zazwyczaj powinno być od razu, tak? A to nie, to gorączka wychodziła po jakimś czasie. Nie od razu, co było dość dziwne. Poszedłem do lekarza, a przy tym też był ból gardła, katar, kichanie, kaszel, więc poszedłem do lekarza. Poza tym drugim razem, gdy miałem potem gorączkę, lekarka dała mi, lekarz rodzinny oczywiście, nie domowy, dała mi jakieś tam leki na kaszel, syrop, krople, coś tam jeszcze. No, leki na gorączkę, wiadomo, ale to niby się poprawiało. Poprawił się ból gardła, katar trochę się też poprawiało, kichanie nadal było, katar też, no ale okej, gorączka minęła. Gorączka minęła na kolejne parę dni. Znów była gorączka, tak średnio co tydzień, może co dwa. Gorączka była znów. Znów poszedłem do lekarza. Lekarz uderzył w inną stronę, w to wszystko stwierdził, że może to jest jakaś alergia przewlekła. Dał mi leki na alergię. Wydawało mi się, że się poprawiło, jednak się potem okazało, że się nie poprawiło. Leki nie działały, gorączkę dostawałem i tak. Lekarka już nie wiedziała, co ma robić. Była pobierana krew, badanie moczu, że tak powiem wprost. Okazało się, że tam jest trochę źle, jakieś bakterie, więc dostałem antybiotyk na pęcherz, na drogi moczowe ogólnie i się coś polepszyło, ale nie na długo. Stan zapalny we krwi był dość wysoki, prawie 100, czegoś tam, nie pamiętam, jaka tam jest ten właśnie, wiecie co, brakło mi słowa, jednostka, o, jaka tam jest jednostka, prawie stówka była, no także ciekawe. Potem dostawałem ten antybiotyk, zjadłem go, przez jakiś czas było znów dobrze. Potem leki dalej nie pomagały na te wszystkie inne objawy, gorączkę i w ogóle katar, kaszel, kichanie, jakieś tam bóle w płucach czasami, ale na szczęście nie. Jeśli w ogóle ktoś też tak miał, to lajka da. Niech lajka da, zobaczymy, czy jest nas tutaj więcej z takimi problemami. Ale kontynuując, potem też uderzyło się do tego w ten sposób, że już miałem iść do szpitala jednokrotnie, ale w końcu nic nie było wiadomo, czym jest. Do szpitala, ale musiałem być u dentysty, o którym też nagrywałem, u chirurga dokładnie, wyrwać zęba, bo się mogło okazać, że to stan zapalny z tego zęba, ale jednak nie. A jednak się okazało, że to nie to. Niestety.
Gorączki były dalej. Stan zapalny niższy, już dużo niższy, ale nadal. Wylądowałem w końcu i tu się zbliżamy do prawie końca historii. Wylądowałem u urologa swojego. On zobaczył wyniki, zlecił posiew moczu, gdzie wszystko było ok na początku. Potem się jednak okazało, że jest bakteria taka, że jednak muszę iść do tego szpitala. Już po raz drugi taka diagnoza była, że jednak już konkretnie muszę iść do szpitala. I tutaj zbliżamy się już do końca historii mojego zdrowia. Okazało się, że poszedłem ze skierowaniem do szpitala teraz w poniedziałek, gdzie mieliście nagrane, że może mnie nie być. Miało mnie generalnie nie być w tym tygodniu, ale poszedłem na izbę przyjęć ze skierowaniem od lekarza, zaznaczę. Okazało się, że lekarz popatrzył na wynik posiewu i stwierdził, że jest jeszcze jeden lek, który mogę dostać, antybiotyk, i dostałem go. Obecnie go biorę jeszcze 3 razy na dobę. Tak, 3 razy na dobę, bo tak co 8 godzin. Przez 7 dni, czyli macie 21 tabletek. Ogólnie w antybiotyku było, w opakowaniu. I odesłał mnie do domu. Stwierdził, że nie trzeba mnie truć antybiotykiem w kroplówce. Chociaż doktor urolog tak chciał, żebym poszedł do tego szpitala. Ja generalnie nie chcę. Nie chciałem, nigdy nie chciałem być w szpitalu, chociaż byłem nieraz. Jeśli ktoś nie lubi też szpitali, niech napisze w komentarzu. Zapraszam. A sprawa wygląda na tą chwilę, że minęło mi raczej wszystko, poza tym przeziębieniem jakimś, bo jednak mam słabszą odporność po całej mojej sytuacji sprzed ponad 4 lat. Także tak to wszystko wygląda, ale gorączka minęła. O dziwo, nie wiem jak wyniki, bo mam zrobić jeszcze raz badania wszystkie po zakończeniu tego antybiotyku, czyli w tym tygodniu jakoś, może, albo trochę później. Poczekamy, zobaczymy. No, Trochę było właśnie niestety kłopotów z tym ciągłego chodzenia wszędzie, odsłania od lekarza do lekarza. Męczarnia dla mnie, dla mamy, bo tak jednak ciągle chodzić i wracać z niczym praktycznie, to jest męczące. Teraz jeszcze w środę idę. W środę? Tak, w środę idę do lekarza na badanie, w sensie USG brzucha. I zobaczymy, co tam wyniknie, bo też zapomniałem dodać, że po drodze było bóle brzucha z lewej strony, znaczy z prawej, przepraszam, nie z lewej, z prawej strony. Po drodze gdzieś tam się też pojawiały, ale też nie zawsze. Teraz generalnie przeszło wszystko. Na razie nawet gorączki nie mam, także jest wow. Także cieszę się z tego. Więc miejmy nadzieję, że wszystko się unormowało, że już będzie teraz ok. A ja kończę. Dla nowych oglądających mój kanał zapraszam do subskrypcji i adios.